Zrobimy klasykę natury, jeśli chodzi o trening dynamiczny, maksymalny i powtarzalny w tej kolejności. I teraz po co tak naprawdę tego typu ćwiczenie? Po to, żebyście zrozumieli, że w esencji jak będziecie pracować z jedną, dwiema, trzema osobami na jednej godzinie, możecie to dopasować pod możliwości danej osoby. Połóżcie się proszę na plecy na początek. Zaczniemy od dolnej połowy ciała. Wrzucamy nogę na nogę, obydwie ugięte w kolanach. Dolna noga na samą piętę, paluchy do góry. Ręce wzdłuż ciała trzydzieści stopni. Głowa, broda uniesione. Przyciągnąć brodę lekko do klatki, minimalnie napiąć brzuch. I po dziesięć mostków biodrami na każdą nogę, dupencję tylko do spięcia pośladka, czyli nie przeprostowywać się w odcinku lędźwiowym. Wyjść w górę do napięcia pośladka, zatrzymać i wracamy. Jedna i druga noga. Jak skończycie, zostajemy dokładnie w tej samej pozycji. Kluczem tak naprawdę, co może ten warsztat Wam wnieść, to jest to, jeśli będziecie efektywnie sobie dzielić całość. Jedna i druga noga zrobiona? To, że będziecie w stanie dzielić sobie na bloki czasowe i tym samym maksimum wyciągać z minimum. Czyli nie trzeba dużo serii, ale jeśli jest intencja dobra i też zaangażowanie, będziecie dużo więcej zyskiwać. Teraz ta noga, która jest na ziemi, kolanem przyciągamy ją do klatki, bez pomocy rąk. dziesięć do piętnastu ruchów na stronę, głowa bez zmiany, jeśli chodzi o ułożenie, czyli dalej broda przy klatce. Starajcie się nie machać, tylko przyciągać. Ręce wzdłuż ciała tutaj, żeby usztywnić ułożenie korpusu na podłodze. Kto skończy całość, wyprostować kopytka. Dalej zostajemy w leżeniu tyłem. Ręce trochę mocniej wzdłuż do osi bioder i teraz raz jedna, raz druga noga wymachem w górę, tak jakbyście chcieli kogoś kopnąć. Pomyślcie o, o kimś, kogo nie lubicie. Głowa uniesiona, tak żeby lędźwie były płasko przyklejone do podłogi, więc brodę do klatki, Daniel, bardziej. I kolana proste, tak? Proste kolano i wymach w górę. Na zmianę, Łukasz. Raz jedna, raz druga. Po dziesięć na każde kopyto. To skończy, wkładamy ręce pod pośladki. Tak jak kończą się pośladki, zaczynają uda. Jak ktoś nie ma tak długich rąk, to staramy się najniżej jak możemy, jeśli chodzi o dolną połowę ciała. Głowa dalej uniesiona, stopy puent i proste nogi piętnaście razy do pionu. Nie, nie, nie. Obydwie nogi naraz, do góry, hop i wracamy spokojnie do dołu. Lędźwie cały czas przyklejone do podłogi.
Ktoś ma y, problem z przyklejeniem lędźwi do podłogi.
Unieść wyżej klatkę. To, to automatycznie będzie przyciskać dolny odcinek do, do podłogi. I kluczem jest to, żeby nie odrywać bioder i pośladków. Przechodzimy do klęku podpartego.
Zablokować ramiona, wykręcić bicepsy do przodu i spokojnie rysujemy kółeczko, elipsę, osiem w jedną, osiem w drugą. Jak ktoś skończył, prosta noga do boku i kołyska biodrami, tył, przód, pobujać się dziesięć piętnaście razy. Idziecie do punktu, gdzie czujecie, że wnętrze uda, tylna część uda delikatnie się rozciąga. Nie idźcie w jakieś hiperwygięcie, jeśli chodzi o odcinek lędźwiowy, bo można sobie delikatnie naciągnąć przy tym przy pachwinie przywodziciel. Przechodzimy do wykroku w podporze przodem. I teraz na początku za pomocą ręki odpycham na zewnątrz, wracam, odpycham na zewnątrz, wracam. sześć do dziesięciu powtórzeń i potem łokciem do ziemi, do sufitu, do ziemi, do sufitu, sześć do dziesięciu powtórzeń. Po to odpychamy na początek udo do boku, żeby zrobić sobie przestrzeń. Tak, żeby przez proste plecy, prosty kręgosłup móc zejść łokciem do ziemi. Nie nurkuję czołem, zginając się w pół, tylko staram się płasko brzuch i klatkę wepchnąć w podłogę. Kto skończy, zostajemy w wykroku w podporze i przeskokiem zamieniamy kopytka. Łącznie poproszę trzydzieści powtórzeń. Kto skończy, zostajemy w podporze przodem. Ok? I z podporu spokojnie pompeczka i pies z głową w dół. Do dziesięciu powtórzeń dziewczyny, piętnaście razy chłopaki. Jakby co, szybka lekcja anatomii, to jest klata, to jest czoło, tak? Więc tym chcę dotknąć do gleby, nie tym. Nogi proste, paluszki znowu obciągnięte, połóżcie dłonie pi razy oko na wysokości kolan. Jak ktoś nie ma takich długich rąk, mogą być bliżej. I proste nogi dziesięć razy idą do góry. Kto skończy, ustawiamy ręce jak do biegu, czyli jedno, jedna ręka kciuk na wysokości oka, druga przy pośladku. I przyspieszamy troszkę. Ciało w miejscu, brzuch mocny jest przy tym. O właśnie, tylko łapy chodzą. I przyspieszamy. I przyspieszamy. I przyspieszamy. I turbo. Tak jak będziecie skakać na pośladkach, to jest dobrze. I prrrr. I tu pośladek, oko, tak? I zamieniam. To tak jakbym miał zablokowane wszystko w łokciu, a bark jest na pinesce przyczepiony, jak taka kukiełka z papieru, tak? I to chodzi tylko tył, przód, tył, przód na tej wysokości. Wyciągnąć biodra w tył i naciągnąć paluchy na siebie. I trzy razy każda noga. W międzyczasie spokojnie oddychamy. Jedziemy. Tam, gdzie idzie głowa i ręce, tam będziecie kierować resztę ciała podczas skakania. Tak?
Czyli jeśli trzymam głowę prosto, to reszta tułowia utrzyma się prosto, bo kręgosłup będzie się za tym układał. Tam, gdzie pokieruję rękami, czy do góry, czy do przodu, tam będę kierował resztą ciała. To teraz też każdy, każda indywidualnie na swoje tempo, moc, możliwości. Trzy długości skipu A z narastającą intensywnością. Czyli zaczynamy sobie bardzo spokojnie. Po prostu kolanka wędrują w górę. Z każdą kolejną długością próbuję dodać tempa i ostatnią nie tyle co zasuwam jak najmocniej do przodu, tylko starać się, żeby jak najwięcej ruchów robić na jak naj, jakby krótszym odcinku. Rozumiemy? Spokojnie wracacie marszem, dookoła się przejdźcie i lecimy. Ręce pracują tak samo jak było przy biegu teraz w siadzie, tak? Mocniej ręce, palce na siebie od stóp, palce na siebie. Szybkie ręce, ręce nadają tempo, tak? One nadają rytm. Noga będzie podawać za ręką. To teraz dobieramy się w pary, względnie jeśli chodzi o wagę ciała. Najprościej co można zrobić, demonstracja, musimy mieć jakiś już opór na początku, więc wyjdź proszę do przodu. Fantastycznie. Jak widzicie, dystans nam się skrócił, co nie zmienia tutaj tego, że on będzie musiał mocno pracować. Tak? Ruszamy, nabierasz tempa, przyspiesz po prostu i mocno biegnij, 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 biegnij i prrr. Trzeba dużo? Nie. Tak? Ale prawda jest taka, że ja jemu zabieram to, co on wbija w podłogę, z racji na opór z gumy, ale on tą pracę i tak wykonuje, tak? Wystartuj i od razu przyspieszaj mocno. Jakbyś chciał mocno biec, ale biegnij, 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 nie skipem, biegnij. To nie może być tak, że wiesz, jesteś bezwiednie, ona startuje, a ty potem lecisz jak bojka, tylko jest to, że ona startuje, a ty też oporujesz przez to, że jesteś nisko na nogach, tak? Ręce mocniej, ręce mocniej, Dawid. Tak jest. trzy, dwa, jeden i wio. No, dawaj. No ale biegnij. Rozumiecie? To jest opór, tak? Dla niego. Widzicie, ile on pracy musi wykonać? I prrr, szalony. Pamiętacie, co mówiłem o uszach? Zwróćcie uwagę teraz. Zwróćcie uwagę na niego. Teraz na czym polegał błąd tutaj, tak? Mamy dwie opcje. Generalnie wy macie poruszać się do przodu, a nie machać kończynami. Ok? Czyli my... Odsuń się, Zbychu. <laughs> Czyli możemy zrobić to na zasadzie tak jak Grzesiek robił za drugim razem, czyli ja mogę machać w miejscu, a mogę równie dobrze włożyć siłę i wtedy przyspieszyć, tak? Żeby się odpychać od gleby. Moim założeniem jest to drugie.
I odbić. Tak? A nie to, że tuptać, żeby tuptać. Rozumiemy? Rozgrzany, rozgrzani? No i fajnie. osiem minut czterdzieści sekund. Ustawcie haki na stojaku na wysokości barków średnich osób i barków wyższych osób. Wyższe osoby tu są tam średnie, niższe, ok? Schodzimy do połowy swojego przysiadu. Rozumiemy? Ok? To ustawcie i przygotujcie jedną sztangę na stojak. I teraz, żeby nie było przestoju, nudów, bo zanim każdy przez to przejdzie, trochę minie, to teraz każdy bierze sobie jednego ciężkiego hantla, przytulamy go do klatki i stopniowo, co serię, będziemy sobie rampować, będziemy szli z ciężarem do góry. Więc chłopaki na przykład zaczynają dwadzieścia dwadzieścia pięć kilo, coś w ten deseń i potem idziemy trzydzieści dwa i pół, czterdzieści, pięćdziesiąt, na tej zasadzie, tak? Słucham? Poczekajcie. Na hantlach idziemy do góry z obciążeniem, robiąc za każdym razem sześć przysiadów. Na sztandze wbijamy się pod haki i dziesięć minut, dziesięć minut, dziesięć sekund napieramy z całej siły, wiadomo, w nieruchomą konstrukcję. Czyli mamy sześć powtórzeń, jeśli chodzi o przysiad z hantlem. Czyli teraz na przykład Lechu bierze hantla dwadzieścia pięć, sześć przysiadów i pod sztangę dziesięć sekund i lecimy dalej. Bardziej się spionizuj i czas start. Napieraj. Napieraj, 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 napieraj. Mocno napieraj, mocno napieraj. Jeszcze, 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 jeszcze trzy, dwa, jeden, ok. No, hopla. I z każdą następną większy hantel, tak jest. No maksymalnie są pięćdziesiątki, chyba że weźmiesz na przykład dwa razy trzydzieści, tego typu rzeczy. Ketle są do sześćdziesięciu ośmiu, więc też możecie się tam pobawić. Tutaj jest druga sztanga, więc nie czekajcie, tak? Może być raz wyżej, raz niżej, nie ma problemu tutaj dużego. Łącznie pięć. Ale nie ruszaj głową w trakcie tego, tak? Dzban w miejscu, trzymaj łeb w miejscu i napieraj. Nie, no już spokojnie, już dziesięć na pewno minęło. I napieraj, no, mocno, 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 mocno pchaj. Środkiem stopy, środkiem stopy i w stronę pięty idź. I luzik. I teraz dłuższy na pewno odpoczynek, to już była druga czy trzecia? No. Mamy dokładnie szesnaście minut w tym momencie. Tak? dwadzieścia plus szesnaście? Ile nam zostało? Z godziny?
No, więc spokojnie pięć minut sobie odpocznijcie. I w międzyczasie, między innymi, każdy, każda przygotuje sobie jedną ciężką w miarę gumkę do wypychania nad głowę, jednego hantla do wiosłowania w opadzie. Ok? I połączymy sobie trzy ćwiczenia, z czego dwa będą na górną połowę ciała, jedno na mięśnie brzucha. I teraz najtrudniejsze tak naprawdę będzie trzecie ćwiczenie, bo wymaga troszeczkę koordynacji i zarazem będzie usprawniać to, co się dzieje, jeśli chodzi o stabilizowanie barku, jak i też wzmacnianie pośladków i skośnych brzucha. Czyli z podporu przodem waszym zadaniem jest kopnąć na zewnątrz, kopnąć na zewnątrz. Raz jedna, raz druga. Raz jedna, raz druga. Zróbcie sobie między sześć a osiem na nogę, tak? Bez jakiegoś tam pośpiechu. Pilnujcie, żeby biodra nie zmieniały ułożenia. Jedziemy. Góra, czoło, góra, dół. Góra. czterdzieści sekund. Praca. Żwawo, tak? Nie uginać nóg, nie uginać rąk. Obrócić korpus przez biodra. Jedziemy. Kop, wracasz, kop, wracasz, kop, wracasz. Dwa, jeden, stop.
Dwa fantastyczne dni.
Ogrom wiedzy, na pewno y, zostanie użyta w treningu personalnym z moimi podopiecznymi.
Dużo przemyśleń, dużo fantastycznych podpowiedzi związanych z treningiem.
Teraz przez najbliższe parę tygodni będziemy sobie to układać wszystko w całość.
Nie pierwszy raz jestem u Maćka na szkoleniu. Jest dla mnie osobą bardzo kompetentną.
Maciek jest przeinteligentnym człowiekiem, sympatycznym, bardzo e, dużo jest w stanie przekazać w prosty sposób, w sposób zrozumiały dla każdego.
Bardzo chętnie odpowiada na pytania, odpowiedzi są bardzo wyczerpujące.
Maciek jest człowiekiem z ogromem wiedzy.
Nauczymy się przede wszystkim nie tylko myśleć schematowo, tylko, że tak powiem, obszernie i jak można układać te treningi i, i łączyć przede wszystkim.
Naprawdę, naprawdę warto.
Mamy tutaj teraz taką burzę mózgów, że <laughs> myślę, że nie tylko nasi klienci personalni na tym skorzystają, ale też ci na treningach grupowych.
Polecam naprawdę każdemu, kto chciałby poszerzyć swoją wiedzę w tym zakresie, kto jest ambitny, chce się rozwijać i chce sięgać po najprostsze, ale i najskuteczniejsze narzędzia pracy.